Ursus dziewięćset dwa, wymiana oleju. Ten olej ma kolor, no, czarnej farby. Bym powiedział, że chyba tak. To nawet nie jest czarna farba, tylko to jest smoła. Tak wygląda olej. Staje, dajemy nowy. Nowy olej firmy Jasol Agri, czyli jakiś agro, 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 agrotechniczny olej. C C czterdzieści. Nowiutki.
Ładny, nie?
Bardzo ładny. Silnik żeśmy przepłukali benzyną ekstrakcyjną. Żartuję. <laughs> Ale są jakieś płyny do płukania chyba silników.
Są.
Przed wymianą oleju. Ale to się na nich go odpala się później na tym płynie ten silnik?
No ja nie wiem nawet. Nie, chyba z-, trzeba zagrzać, wlać, zagrzać i spuścić wszystko.
Aha, no bo to...
Płukankę zrobić.
Zobaczymy, ile tego oleju wejdzie. Jest tutaj piętnaście litrów na dzień dobry. Kolejna butla. Już dziesięć litrów jest. Oleju jeszcze nie widać. Zaraz zobaczymy na bagnecie, jak sytuacja.
Lać?
Nie no, sprawdź może. Jak dziesięć litrów ma iść, to po co lać piętnaście? <laughs> Znaczy dziesięć to tam pewnie jeszcze nie doszło.
Nie no, wlejemy z dwanaście i go odpalimy. Wiesz, on postoi trochę i zobaczymy.
No ale alternator jest luźny.
No to przykręcimy go zaraz.
I, i pasek, kurczę, nie wiem, czy nie będzie do wymiany.
No jeszcze. Mało.
Wiesz, on jest gęsty, to zanim doleci, ale mimo wszystko. Filtr już mamy wyczyszczony odśrodkowy. Bąk tak zwany. Tutaj on jest. Był, był tam osad?
Mm, nie, czysty był. Ale tylko, że wszystko wymyłem. Troszkę było, ale to niedużo. Tu na tym, nie?
No.
Troszeczkę było, ale to wymyte jest. Pokazywałem ci na zdjęciu.
Co, nie ma nic?
Nie. A my chociaż dobrze robimy?
Trochę do miodu podobny. Patofi, takiego świeżo odwirowanego, mniej więcej taką konsystencję ma. Może starczy, bo zaraz będzie boom.
Przelejemy. Gdzie dwa litry dopiero. Dopiero się pokazało na bagnecie.
O, jak już się pokazało, to już nie jest tak źle. piętnaście litrów.
Bo czytałem, że w sześciocylindrowym dziewiętnaście wchodzi.
No, tu jest tylko, można powiedzieć, dwie trzecie chyba. Tak? Tego by było.
Nie, jest już na bagnecie.
Starczy?
Nie wiem.
Po, prze, po przepłynięciu przez silnik się zrobił trochę ciemniejszy, ale jeszcze jest poniżej, poniżej normy. Dosyć?
Dosyć zapalimy. Ten bąk zaciągnie chwilę.
A, to jeszcze, to jeszcze będzie mało, jak zaciągnie.
No ale to lepiej jest dolać.
To on przez chwilę będzie bez smarowania? To trzeba bez gazu chyba pierwszy raz zakręcić. Czy jak to jest?
Nie, no ma już olej. A tutaj
No ale zanim zaciągnie do systemu? No to jest dolny pułap.
jeszcze mało.
Ale z której strony mierzysz? No.
Minimum.
No minimum. Nie no, chyba odtąd dotąd, nie? A to to i nie wiem, może do innej wersji. Taki niejednoznaczny jest ten bagnet.
No jest na środku.
No jest, teraz jest.
Starczy. Starczy.
Naciągnięty pasek alternatora. Alternator był odkręcony. Fruwał cały. Po skosie delikatnie idzie ten pasek, nie podoba mi się. No czemu?
Teraz chodzi.
Ojej, jaka zabita. Prawie nic nie widać przez nią. Trzeba było prawie wyjąć i umyć. Jeszcze zabrakło oleju, bo na minimum zeszło po odpaleniu.
Starczy, jutro sprawdzimy.
Ty?
Próbujemy. No bo punktowo, nie? Większe ciśnienie jest. Tak nie wypuścić idealnie, trzeba było chłodnicę mieć na przestrzał otwartą. Widać, co się dzieje. Silnika prawie nie widać. Dobrze, że wieje wiatr, to zabiera ten kurz.